Cześć, cześć, cześć. Zaufanie. Zaufanie w social mediach. Czym jest? Myślę sobie, że taką najważniejszą taką podstawą, żeby zdobyć zaufanie w social mediach, to jest po prostu być prawdziwym, być autentycznym i mieć interreakcję tutaj z osobami, które do nas zajrzą, które nas obserwują lub które są naszymi znajomymi w social mediach. Interakcja, autentyczność. Prawda. Prawda zawsze się obroni. Że to są podstawowe cechy. Wiecie co? Ja myślę sobie, że to musi trochę potrwać, żeby nas człowiek poznał, zaufał, polubił albo polubił, a potem zaufał. Że to jest troszkę prostsze, jeśli budujemy na przykład biznes poza internetem. Dlaczego? No bo wiecie, to jest zawsze takie polecenie. Ktoś się gdzieś z kimś chce spotkać, żeby mu pokazać produkt, żeby mu pokazać współpracę, możliwość. I najczęściej to nie jest zupełnie obca tobie osoba, tak? Najczęściej to jest twoja znajoma albo polecona osoba, czyli znajoma twojej znajomej, to wtedy ona ci robi rekomendację. Słuchaj, tam jest taka Justyna, my się znamy 10 lat, ona pokaże ci fajną możliwość, co tam możesz, jak tam możesz, może to będzie dla ciebie. I to zaufanie jest budowane przez inne też osoby, tak? Natomiast tutaj w social mediach oczywiście inne osoby mogą nam pomóc, inne osoby czasem mogą nam przeszkodzić, różnie się zdarza. Natomiast jeśli będziemy cały czas prawdziwi, autentyczni, będziemy sobą i po prostu będziemy, nie raz na miesiąc, tylko będziemy codziennie, codziennie się pokazywać z różnych stron, w różnych sytuacjach, to takim sposobem będziemy mogli sobie zbudować zaufanie osób, które nas oglądają, obserwują, wklikują się chociaż raz na jakiś czas, a może zostaną, jak im się spodobamy. Dlaczego o tym mówię? Przychodzę do Was, kochani, z nowością dla mnie, z nowością. <laughs> Powstał e-book. E-book, który mówi o mnie więcej niż tutaj widzicie. Więcej to jest moja historia. Chciałam Wam pokazać siebie jeszcze bardziej, tym, kim jestem, co robiłam w życiu i dlaczego znalazłam się w tym miejscu, w którym jestem teraz. Dlaczego tak się stało i jak odkryłam swoją największą pasję. Zapraszam serdecznie.